Dobry wieczór, drodzy przyjaciele.
Dzisiaj dowiemy się, które mięśnie należy ćwiczyć regularnie,
a których nie należy trenować w żadnym wypadku, pod żadnym pozorem, nawet jeśli zapłacą nam za to dużą sumę pieniędzy. Niektórych z nich nie wolno w żaden sposób rozciągać.
Przygotujmy się wspólnie do naszego kolejnego spotkania. Dzisiejszy materiał można oglądać zarówno stojąc, jak i leżąc. Jeżeli siedzimy, upewnijmy się, że siedzimy wygodnie.
Nasze współczesne życie jest zorganizowane w taki sposób,
że spędzamy bardzo dużo czasu siedząc. Musimy siedzieć w pracy, musimy siedzieć, kiedy jedziemy do pracy, musimy siedzieć, kiedy wracamy z pracy.
I jedynym, co czasami nam się udaje zrobić, to chwilę poleżeć czy pospacerować,
kiedy idziemy do łazienki bądź do kuchni. Potem znowu siadamy. Z tego powodu kształtuje się u nas określony tonus mięśni, codzienne obciążenie mięśni. Na tym zdjęciu są przedstawione grupy mięśni, które najczęściej ulegają skróceniu.
To najbardziej podstawowe mięśnie. Sprawdźmy je.
Od dołu i od góry. To jest mięsień podbrzusza, dolny brzucha.
Oto on znajduje się tutaj.
Kiedy noga jest zgięta, ten mięsień jest cały czas skrócony. Zaczyna się rozciągać, kiedy idziemy, kiedy noga porusza się do tyłu podczas wykonywania kroku.
W tym momencie napięcie wzrasta w dużym mięśniu pośladkowym i mięśniu podudzia pachwinowym. Pracują na zmianę z mięśniem pośladkowym.
Jak widzimy tutaj, jeśli większość czasu spędzamy siedząc, udo jest zgięte w tej pozycji,
a mięśnie podudzia i biodrowo-lędźwiowy są cały czas określonej długości.
Pośladki, na których siedzimy, wykorzystują w tej pozycji specyficzną obciążenie, które utrudnia odpływ i dopływ krwi do mięśnia pośladkowego.
Fakt ten zakłóca jego pracę.
Kiedy siedzimy, obciążenie jest dość duże, także na tylną powierzchnię uda. Tutaj mamy trzy główne mięśnie. To jest biceps uda
oraz mięśnie półścięgnisty i półbłoniasty.
Tworzą one całą tylną powierzchnię uda. Kiedy siedzimy, usadawiamy się na nich i na pośladkach, a nacisk na tylną powierzchnię uda oddziałuje na te mięśnie. Ta mięsień, kiedy noga jest zgięta, nie jest szczególnie rozciągnięty.
To samo dotyczy mięśnia kulszowo-goleniowego. Tutaj mamy dwa mięśnie.
W tym obszarze występują jeszcze zginacze palców, ale dwa główne duże mięśnie to mięsień kulszowo-goleniowy i mięsień łydki.
Mięsień kulszowo-goleniowy również bierze udział w zginaniu nogi. Jeśli nasza noga pozostaje długo w takim położeniu, mięsień przyzwyczaja się do takiej pozycji, potem dość trudno jest go rozciągnąć. W tym obszarze powyżej pasa znajduje się prosty mięsień brzucha. W pozycji siedzącej doświadcza on również specyficznego obciążenia. Klatka piersiowa nieco nachyla się do przodu. Zmniejsza się odległość między tymi dwoma punktami, a mianowicie między żebrem łukowym tutaj, a tą częścią klatki piersiowej.
Kiedy siedzimy, te dwa punkty zbliżają się,
ale w tej pozycji dochodzi do nierównomiernego rozluźnienia prostego mięśnia brzucha.
Można go podzielić na dwie części.
Ta oto część zaczyna się nieco rozluźniać, tak właśnie zwisa, a ta część, która jest tutaj, w okolicy żeber, również skraca się w tej pozycji. Prowadzi to do sytuacji, w której prosty mięsień brzucha w górnej części staje się krótszy, a w dolnej się wydłuża. Stąd pojawia się chęć właśnie wzmocnienia dolnej części brzucha, ale zazwyczaj jest to nieskuteczne. Kiedy zaczynamy ją trenować, możemy uzyskać jeszcze bardziej nienaturalne rezultaty. Zidentyfikować warto też dwa mięśnie na górze, o które się dziś zatroszczymy. To mały mięsień piersiowy. Przesuwa nasze ramiona i łopatki do przodu.
Są też mięśnie schodowe.
Grupa mięśni schodowych skraca się, ponieważ większość czasu musimy patrzeć w dół.
Przyzwyczajają się one do tej pozycji.
Utrzymywana ciągle ta sama pozycja kształtuje określoną postawę. Mięśnie dostosowują się do tej pozycji, którą spędzamy większość czasu.
Przejdźmy do kwestii najciekawszej. Zazwyczaj te mięśnie nie bolą, zamiast tego bolą mięśnie, które nie otrzymują wystarczającego obciążenia.
Porozmawiamy dzisiaj o górnej części ciała.
Zazwyczaj z powodu długotrwałego przebywania w takiej pozycji zaczynają zmieniać kolor. Zaznaczmy to, aby nie zapomnieć. Zielonkawy. Zielony już jest. Niebieski.
Zazwyczaj te mięśnie zaczynają ustawiać się w tej pozycji. Mięśnie szyi to rozciągacze szyi, które są cały czas pozostają w położeniu napiętym. Między łopatkami mięśnie są zmęczone w odcinku szyjnym kręgosłupa. Czasem mogą boleć w okolicy lędźwiowej. Mięśnie lędźwiowe również zaczynają boleć podczas długiego siedzenia. One także się męczą. U niektórych osób mięśnie pośladkowe są nadwyrężone z powodu specyficznego obciążenia. I co najciekawsze, pojawia się u nich często chęć rozciągnięcia właśnie tych mięśni, które są zmęczone. Takie rozciąganie przynosi ulgę przez pewien czas. Długotrwałe utrzymanie mięśni w tej pozycji powoduje chęć ich odpowiedniego rozciągnięcia. Możemy na przykład chcieć rozciągnąć mięśnie tylnej części szyi. Chcemy rozciągnąć kręgosłup, rozciągnąć mięśnie między łopatkami. To te mięśnie znajdowały się w statycznym napięciu. Zrozumiała jest chęć zaprzestania ich napinania i odpowiedniego ich rozluźnienia. Jest to jednakże dość zwodnicze pragnienie. Nasz organizm nas oszukuje. Trzeba odkryć to oszustwo i zapewnić właściwym mięśniom odpowiednie obciążenie. Pierwsze mięśnie, którymi się zajmiemy, to mięśnie schodowe. Drugi to mały mięsień piersiowy, natomiast trzeci to prosty mięsień brzucha. Zaczniemy od nich. Które musimy przyciągnąć do szyi? Jakie mięśnie musimy rozciągać? W żadnym wypadku nie należy rozciągać mięśni tylnej powierzchni szyi. Ćwiczenia bazujące na pochylaniu głowy do przodu, nawet jeśli na chwilę łagodzą dolegliwości, zdejmują napięcie, na dłuższą metę są nieskuteczne.
Jeśli nasza praca wymaga, aby głowa była w takiej pozycji,
na przykład gdy jesteśmy astronomami, albo na przykład studiujemy ptaki, jak również jeżeli wykonujemy jaką inną pracę, która wymaga ciągłego patrzenia do góry,
potrzebujemy rozciągnąć tył szyi.
Jeśli przez większość czasu pochylamy głowę do przodu, musimy natomiast obciążać mięśnie z tyłu i rozciągać te mięśnie, które są z przodu.
Jak to zrobić? Oto pierwszy sposób.
Tutaj można jednocześnie rozciągnąć całą przednią powierzchnię szyi.
Tutaj rozciągnie się klatka piersiowa i mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, jak również powierzchnia szyi z przodu.
I te mięśnie, które znajdują się między najniższą częścią żuchwy a kością podniebienną. Aby to osiągnąć, wykonujemy ruch, który zwykle nie występuje w naszym życiu. Patrzymy do góry i zaczynamy ciągnąć podbródek ku górze w taki sposób.
Nieco przesuwamy też szczękę do przodu. Wykonujemy takie ruchy szczęką do góry. Poczujemy, jak wszystko się rozciąga, zaczynając od podbródka, mniej więcej do tego miejsca. Takie ruchy wykonujemy podczas poruszania się.
Nie róbmy tego.
Ciągniemy i rozluźniamy.
Ciągniemy i rozluźniamy. Całkowicie wyciągamy się do góry, patrzymy w niebo. Dążymy do słońca. Do księżyca, do gwiazd.
Naciągamy i rozluźniamy. Wykonujemy te ruchy dynamicznie. Wykonujemy trzy serie po dziesięć powtórzeń.
Tak właśnie wygląda pierwszy sposób.
Można również rozciągać boczną powierzchnię szyi. W tym przypadku należy i rozciągać się prawidłowo. Jeśli będziemy rozciągać boczną powierzchnię szyi w ten sposób, a ramię będzie z przodu,
to będą się rozciągać także mięśnie trapezoidalne.
Zauważmy, że to jeszcze bardziej uniesie ramiona do przodu. Aby tego uniknąć, musimy podczas rozciągania cofnąć ramiona. Możemy w tym celu skorzystać na przykład z krzesła.
Siadamy na nim.
Obracamy rękę i chwytamy na przykład za nóżkę krzesła.
W ten sposób odsuwamy ramię w tym miejscu do tyłu. Ściągamy łopatki. Można je ściągnąć z obu stron naraz.
W tej pozycji zaczynamy przechylać głowę. Trzymamy się ręką, aby ramię nie podnosiło się razem z głową. Przechylamy głowę i znowu wracamy do pozycji pionowej. Przechylamy i wracamy. W tej pozycji będą się bardziej rozciągać mięśnie pleców,
a także mięśnie podnoszące łopatkę.
Jeśli zostawimy ramię tutaj z przodu,
to będzie ono ciągnąć ze sobą mięsień trapezoidalny i ramię potem jeszcze bardziej opadnie.
Tego nie chcemy, a więc należy cofnąć ramię. W ten sposób rozciągamy się dynamicznie.
Dlaczego dynamicznie?
Ponieważ jeśli mamy już ponad dwadzieścia lat i występuje u nas skrócenie mięśni,
najprawdopodobniej już wykształciła się u nas fibroza, a mięśnie straciły swoją elastyczność.
Dlatego też lepiej nie zaczynać rozciągania w sposób statyczny. Najpierw zacznijmy dynamicznie, aby mięśnie zaczęły się znowu poruszać i aby płyn tkankowy zaczął być wytwarzany w większych ilościach. Powoli zaczynamy się rozciągać. Zaczęliśmy od szyi.
Następnie rozciągniemy małe mięśnie piersiowe. One też są bardzo często skrócone.
Jest to związane z faktem, że spędzamy dużo czasu wykonując ruchy rękami wyciągniętymi do przodu.
Niewiele osób wykonuje jakiekolwiek czynności z rękami skierowanymi do tyłu.
Jeśli nasza działalność jest związana z tym, że wykonujemy czynności z rękoma skierowanymi od tyłu,
Na przykład mamy pracę, która wymaga takich ruchów, będziemy rozciągać mięśnie z tyłu między łopatkami.
ale jednak ręce angażowane są częściej z przodu, należy bardziej rozciągać mięśnie klatki piersiowej.
W tym przypadku możemy użyć drzwi do rozciągania tych mięśni. Można rozciągać od razu dwa mięśnie. Jeśli są bardzo krótkie, zacznijmy od pozycji, w której ręce są na dole. Tutaj, na poziomie łokci, umieszczamy dłonie.
Stawiamy jedną nogę naprzód, drugą z tyłu i idziemy do przodu.
Staramy się maksymalnie cofnąć łopatki. Lekko pochylamy się do przodu, łączymy łopatki z tyłu i znowu wracamy do pozycji wyjściowej.
W tym przypadku też wykonujemy ten ruch dynamicznie.
Wykonujemy dziesięć powtórzeń z jedną nogą do przodu i dziesięć z drugą. Jeśli w tej pozycji ciężko jest nam to zrobić, możemy podnieść łokieć do poziomu ramienia i robić to samo w tej pozycji.
Również dynamicznie się rozciągamy w tym przypadku.
Naciągamy mięsień i rozluźniamy. Oto trzecia pozycja, na którą warto zwrócić uwagę. Podnosimy łokieć do poziomu ucha lub oka i w tej pozycji się rozciągamy.
Można się rozciągać w trzech pozycjach.
Ręka w dół, łokieć na poziomie ramienia i łokieć na poziomie ucha lub oka.
W tych trzech pozycjach rozciągamy mięsień piersiowy.
Jako trzecią zajmiemy się tą częścią prostego mięśnia brzucha, która zazwyczaj jest skrócona i z tego powodu zaczyna nadmiernie wystawać dolna część brzucha.
W tym przypadku istnieje kilka wariantów.
Zdarza się, że klatka piersiowa przesuwa się tutaj. Oprócz tego, że sam mięsień jest skrócony, przeszkadza on również innym mięśniom kręgosłupa w prawidłowym działaniu.
Przeszkadza także kręgosłupowi w prawidłowym prostowaniu się.
Aby usunąć ten problem,
Wykonać należy odpowiednie ćwiczenie?
kładziemy się na brzuchu, w ten sposób wstajemy na przedramionach i po prostu odpoczywamy w tej pozycji. Patrzmy do przodu na okno lub na telefon. Lepiej patrzeć naprzód lub postawić telefon z przodu.
Aby niczego nie pominąć,
W tej pozycji górna część prostego mięśnia brzucha będzie się rozciągać.
po prostu odpoczywajmy.
To pierwsza opcja.
Jest także druga.
Możemy stymulować piłką prosty mięsień brzucha.
Stymulujmy miejsca, gdzie łączy się on z resztą ciała, tuż przy samych żebrach.
Teraz bierzemy piłkę.
Możemy na początek użyć piłki do tenisa, a więc takiej, która jest dość miękka. Później można wykorzystać jej twardszą alternatywę.
Masujemy bezpośrednio miejsca, gdzie prosty mięsień brzucha jest przyczepiony do żeber. Tutaj, w tym miejscu. Wyczujmy go najpierw rękami. W tych miejscach należy pracować na wszelkich zmienionych chorobowo punktach. Tu, gdzie kończy się mięsień piersiowy, bezpośrednio pod nim znajduje się prosty mięsień brzucha lub to, co z niego zostało. Mogą być tam jedynie małe, cienkie włókna. Stymulujemy je rękami. Najpierw palcami identyfikujemy wszystkie chore punkty. Potem możemy spróbować tego samego przy ścianie. To rozwiązanie też jest skuteczne. Stajemy przy ścianie i stymulujemy wszystkie te miejsca. Na przykład w taki sposób. Stajemy i układamy piłkę tak. Wystarczy, że będziemy po prostu naciskać i trzymać. Nad tym mięśniem można także pracować w sposób dynamiczny. Przechodzimy przez wszystkie żebra. Z pewnością zauważymy, że nasza postawa uległa poprawie. Tak to właśnie wygląda, przyjaciele. Przywróciliśmy górną część ciała do porządku. Teraz, jeśli chcecie dowiedzieć się, co powinniśmy zrobić z mięśniami poniżej pasa, napiszcie w komentarzach, że chcielibyście zobaczyć taki odcinek. Zostawiamy lajki, piszemy komentarze, uprawiamy sport i pomagamy rodzicom. Do zobaczenia wkrótce.